Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na przesłanie, w którym chcę Wam powiedzieć o tym, że od 29 czerwca do 15 listopada cofa się władca karmy, Pan Czasu, czyli Saturn. Saturn jest energią, która jest bardzo surowa, która za dobre wynagradza, a za złe każe ponieść konsekwencje i odpowiedzialność. I to jest bardzo dobry czas, moi drodzy, do tego, żeby zastanowić się tak naprawdę nad sobą, nad własnym życiem, nad własnymi decyzjami, nad własnym stylem bycia, myślenia, działania. Bo to będzie też taki czas weryfikacji do połowy listopada. Mogą się nam przydarzać różne sytuacje, czasami też trudne sytuacje, które mają poddać nas takiej odgórnej ocenie, które mają nas zweryfikować, czy my tą naszą karmę, to nasze doświadczenie odrobiliśmy w sposób właściwy, w sposób mądry. Pamiętajcie, że Saturn, on zawsze mówi o drodze do mistrzostwa, ale to mistrzostwo najczęściej przy energii Saturna manifestuje się poprzez pracę, odpowiedzialność, ponoszenie konsekwencji. I tutaj nic nie ujdzie na sucho, tak? Tutaj nic nie ujdzie płazem. Kochani moi, i to jest bardzo dobry czas teraz, właśnie teraz, żeby przygotować dla siebie kosmogram. Ja w kosmogramach mówię o aspekcie Lilith, o aspekcie Chirona, o węzłach karmicznych, czyli ty będziesz wiedzieć też, z czym ty musisz na przykład się uporać w swoim życiu, jakie masz doświadczenia do przerobienia. Zapraszam też do Przeznaczenia Duszy Plus. Tam także pokazuję różne ważne aspekty, które mają bardzo duży wpływ na twoje życie, na to, jakie ty decyzje podejmujesz, jakie masz relacje z ludźmi. Widzicie, bo najczęściej jest tak, że tam, gdzie my mamy problemy, tam jest nasza karma. I karma, kochani, to nie jest kara. Karma jest pewnego rodzaju konsekwencją naszych myśli, słów, działań, decyzji i wyborów. I to jest też taki czas, kochani, gdzie ta karma jest przerabiana przez nas również z poprzednich żyć. I teraz będziemy na teście, teraz będziemy na weryfikacji i teraz jest od nas wymagane to, żebyśmy do wielu tematów podeszli mądrzej, dojrzalej, z pozycji dorosłej, pełnej miłości, jednocześnie asertywności.
I to, co może Wam pomóc w tym czasie, kochani, warsztat uzdrawiania wewnętrznego dziecka i wewnętrznej matki, a także webinar Cesarzową być. Kosmogramy bardzo polecam. Już powiem Wam, że tak dużo osób zamówiło kosmogramy. Jest mi tak bardzo miło i tak dobrze się z tym czuję, dlatego że kiedy ja przygotowuję dla Was te kosmogramy, ja też czuję, że we mnie się bardzo dużo zmienia, że otwierają się we mnie pewne przestrzenie, do których wcześniej nie miałam dostępu. Ale też to, co jest piękne, to, co ja zauważyłam po wykonaniu kosmogramów dla Was, to to, że Wy mówicie, hej, coś tu się dzieje, coś tu się zmienia. Tak, dlatego że kosmogram, który przygotowuję, ma intencję uzdrowienia. Tak jak mówił Jung, tam, gdzie jest coś ukryte w podświadomości, tam, gdzie jest coś niewypowiedziane, niezintegrowane, tam ma to nad nami władzę. Więc teraz, kochani, w tym czasie szczególnie musicie wiedzieć, co jest waszym problemem, co dotychczas miało nad wami władzę, co wpływało na was bardzo negatywnie, bo to jest ten moment, gdzie możecie naprawdę dużo tematów zakończyć. Ja, kochani, też chcę wam powiedzieć, że takie przesłanie w tym okresie bardzo karmicznym. Wznieś się ponad pewnego rodzaju problemy, wznieś się ponad ziemskie doświadczenia. Jest coś więcej niż tylko ziemskie doświadczenia. Jest wielka siła, która jest nad tobą i która ciebie przepięknie prowadzi. Więc to są tylko twoje ziemskie doświadczenia. Nadaj temu wymiar duchowy. To jest bardzo ważne. Kochani, dziękuję Wam bardzo, życzę wszystkiego dobrego i powodzenia w tym pięknym czasie. Przychodzę z narzędziami w postaci warsztatu, webinaru, w postaci kosmogramu, Przeznaczenia Duszy Plus. Też przygotowuję kosmogramy na firmy, jeżeli na przykład potrzebujecie wiedzieć, dlaczego na przykład coś nie idzie, albo czy są jakieś energetyczne blokady, więc to jest w ogóle czas, bo Saturn to są blokady, ale jako że on się retrograduje, to jest czas właśnie pokonywania tych blokad, to jest właśnie czas wznoszenia się ponad te blokady, to jest czas nadawania duchowego wymiaru problemom ziemskim. Wszystkiego dobrego, buziaki i pa pa!